Mam przeszkodę. Będę musiał tędy jakoś przejść po tych drewienkach. Z bagażem może być ciężko. Mam nadzieję, że gleby nie zaliczę i włączę kamerę od razu. Może się nagra, że wypierdzielę. Zaczynamy. Może być problem. W razie czego to tam rzucę, kurwa, ten kamienie dwa. No idziemy. Oho, już zaczyna się. A przynajmniej sobie buty umyję. Przynajmniej sobie buty umyję. Jakoś. O! No teraz to już raczej przejdę. Udało się, bez zaliczania gleby. Więc super.